We wszystkich dziedzinach sztuki szukałem zwątpienia i znajdowałem je zawsze, w postaci zamaskowanej, ukrytej, wślizgujące się przez szczeliny natchnienia, wnikające przez chwile, w których słabną porywy uniesienia. Ale nie próbowałem go szukać w muzyce, nawet w takiej zawoalowanej formie, w niej nie mogłoby rozkwitnąć, muzyka przecież nie zna ironii, nie bierze się ze złośliwości intelektu, lecz z łagodnych lub gwałtownych subtelności naiwności, to wzniosła głupota, nie rozwaga nieskończoności. Dowcip nie ma odpowiednika w dźwiękach. Powiedzieć o muzyku, że jest inteligentny, to jakby mu uwłaczać, takie określenie jest dla niego lekceważące, zupełnie nie na miejscu w owej tęsknej kosmogonii, w której on, ślepy Bóg, improwizuje świat. Gdyby był świadom swego talentu, swego geniuszu, duma by go zniszczyła, ale on nie jest za to odpowiedzialny, dziecko przepowiedni, które samo siebie nie potrafi zrozumieć. Niech bezpłodne beztalencia interpretują jego dzieło, on nie jest krytykiem, tak samo jak Bóg nie jest teologiem. Muzyka, owo apogeum nierzeczywistości i absolutu, ta nieskończenie realna fikcja, to kłamstwo bardziej prawdziwe niż świat, traci wszelki swój czar, gdy przygnębienie lub obojętność oddzielają nas od stworzenia, wówczas nawet Bach wydaje się bezbarwnym pomrukiem, to jest ostatnie stadium naszego nieuczestniczenia w rzeczach, szczyt oziębłości i ostateczna nasza klęska. Szyderstwo pośród wzniosłości, oto sarkastyczny triumf zasady subiektywnej, który upodabnia nas do diabła. Zgubiony na zawsze ten, kto nie znajdzie już w sobie łez dla muzyki, komu zostały tylko wspomnienia po tych, które niegdyś przelał, teraz jałowa przenikliwość będzie dla niego tym, czym była niegdyś ekstaza, z której wyłaniały się światy.